Hej, hej! Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Śliskowska i witam Was w tej wyjątkowej pozycji. Jest to pozycja głębokiego przysiadu i dziś filmik będzie dotyczył właśnie tej pozycji. Głęboki przysiad, potocznie zwany przykucem słowiańskim <laughs> i dziś go sobie rozpracujemy i bardzo serdecznie polecam do wykonywania go jak najczęściej. To ćwiczenie jest również testem, testem na, na, na mobilność naszych bioder, kolan, stawów skokowych. Jak wejść prawidłowo w tę pozycję? Ustaw stopy trochę szerzej niż Twoje barki i w miarę równolegle względem siebie. Zaczynasz schodzić na prostych plecach yy, głęboko. Warunek taki, że całe stopy przylegają do podłoża. Jak siedzisz głęboko, Twoje uda dotykają do łydek, a kolana rozsuwasz na zewnątrz. Utrzymujesz głęboki przysiad z jak najdłuższym kręgosłupem. Bokiem wygląda pozycja w ten sposób. Jeśli miednica Ci się podwija i zaokrągla, szukasz wydłużenia, szukasz długości kręgosłupa i, i takiej strzelistej sylwetki w tym głębokim przysiadzie. Dlaczego jest to test? Dlatego, że ym, jest to sprawdzian dla mobilności naszych stawów biodrowych, kolanowych i skokowych. I jeśli dziesięć minut jesteś w stanie w tym przysiadzie, przy kucu wytrwać, no to znaczy, że masz sprawne wszystkie swoje stawy <laughs> dolne i cały kręgosłup. Jeśli nie, to jest to ćwiczenie do wykonywania, aż tą sprawność uzyskasz. dziesięć minut, jeśli bez problemu wytrwasz w tej pozycji, no to super, to jest dobra wiadomość dla Ciebie i bez bólu tutaj w, w kościach piszczelowych. Tak, to też jest ważne. Jak inaczej wchodzić w tę pozycję, żeby ona była początkowo ułatwieniem? No na przykład łapiesz się albo stołu, ja w tym przypadku brzegu łóżka, i przytrzymując się swoimi rękoma szukam wydłużenia kręgosłupa i y, opadnięcia miednicy w kierunku pięt, natomiast nie podwinięcia. Tu szukamy wydłużenia. Inna pozycja, którą możesz sobie przybrać dla ćwiczenia, łatwiejsza wersja, to jest oparcie się o ścianę, o szafę, tak jak w moim przypadku, czyli cała miednica przylega, plecy, potylica, no i sobie siedzisz w tej pozycji tak długo, jak jesteś w stanie wytrwać. dziesięć minut, tak jak powiedziałam, może być z przerwami, takimi krótkimi, yy, dzięki którym trochę Twoje mięśnie, stawy odpoczną, przyzwyczają się, po czym wchodzisz znowu w pozycję, tak? Yy, siedzisz sobie, ok? <laughs> Odpoczywasz, pracujesz. Co możesz robić w tym czasie? Na przykład czytać książkę. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!